Bezkalorii kropka p l. Wszystko o zdrowym żywieniu bez liczenia kalorii. Zapraszam, Michał Mularczyk. Witam. W dzisiejszym przedświątecznym odcinku porozmawiamy sobie o konsekwencjach przejedzenia podczas Wigilii i świąt oraz o tym, jak tego uniknąć. Dotyczy to zdrowych, których można tylko przeciążyć przewód pokarmowy, oraz chorych na serce, bo może to być bardzo niebezpieczne. A co ma przejedzenie do serca? Ma wiele i zaraz o tym sobie porozmawiamy. Wśród moich pacjentów spotykam dwa najczęstsze typy zachowań kulinarnych tego dnia. Pierwsze to jest takie, że nie jedzą śniadania aż do kolacji. Drugie jest to, że no, można zjeść śniadanie, potem są cały dzień głodni i dopiero zasiadają do kolacji. Oczywiście wynika to z tradycji postu przed wieczerzą wigilijną. Ale zastanówmy się, co się dzieje z człowiekiem, który przez cały dzień nic nie jadł i głodny zasiada do zastawionego stołu. Po pierwsze, przeciążamy układ pokarmowy. Od wzdęć, uczucia ciężkości w żołądku, po atak kamicy żółciowej czy zapalenia trzustki włącznie. A drugie, mniej oczywiste, dotyczy pacjenta z niewydolnością krążenia. Niewydolne serce może poprawnie pracować, ale wtedy, kiedy nie jest przeciążone. Podczas trawienia pamiętajmy o tym, że spora część krwi zostaje oddelegowana do jelit. Czyli reszta krwi musi obsłużyć jakby tak pozostałą część człowieka. I teraz przy dużym przejedzeniu dużo krwi pójdzie do jelit, w związku z tym w reszcie człowieka zostanie mało krwi, a serce musi to przepompować bardzo mocno, żeby wszystkie układy pracowały sprawnie. Prowadzi to do wystąpienia bardzo szybkich rytmów serca, których konsekwencją jest skrajna niewydolność krążenia, czyli stan zagrożenia życia. Może dam taki typowy szpitalny przykład z typowego dwudziestego szóstego grudnia co roku w każdym z polskich szpitali. Przyjęty jest pacjent w ciężkim stanie z zaostrzeniem niewydolności krążenia. Zbierając wywiad od niego, dowiaduję się, że w Wigilię, jak co roku, no, pościł, potem rzucił się na jedzenie, potem się męczył w nocy, bo miał wzdęcia, dolegliwości żołądkowe, potem nasiliły mu się objawy niewydolności krążenia, ale pomyślał, że o, nie będzie rodziny angażował w tę swoją chorobę, no bo, no bo po co? No to przemęczę się jeszcze trochę, wytrzymam, po świętach mi przejdzie, dwudziestego szóstego grudnia już nie wytrzymał i jedzie do szpitala. I takich pacjentów naprawdę jest mnóstwo. Jak uniknąć takich sytuacji?
Osoby z przewlekłymi chorobami powinny zjeść to śniadanie. Ja im daję dyspensę. Najlepiej, żeby to śniadanie zostało zjedzone późno, na cztery pięć godzin przed wieczerzą. W razie wystąpienia głodu jeszcze przed kolacją proponuję wypić szklankę dwie soku owocowego, ewentualnie jogurtu kefiru, ale to jest ratowanie się przed głodem, a nie jako takie zwyczajowe <laughs> działanie. Proponuję spożyć ten świąteczny posiłek troszkę wcześniej niż zwykłą kolację, czyli o godzinie szesnastej, już jest po zachodzie słońca. I teraz bardzo ważna rzecz. Pamiętajmy, tradycja mówi, że trzeba skosztować wszystkich potraw. Z naciskiem na skosztować. Nie zjeść szybko, tylko skosztować. I druga rzecz, która z tego wypływa, po prostu powolne jedzenie, o czym mówiliśmy wcześniej. W tym momencie człowiek może zjeść dosyta, nie przejadając się, unikając tych wszystkich powikłań, o których niedawno mówiliśmy. Życzę wszystkim zdrowych, ciepłych, spokojnych, rodzinnych i nieprzejedzonych świąt. Zapraszam do dalszego oglądania bez kalorii kropka p l, czyli wszystko o zdrowym żywieniu bez liczenia kalorii. Jeżeli się podobało, prosimy o lajka. Jeżeli się bardzo podobało, prosimy o subskrypcję, ale oprócz tego, że trzeba nacisnąć subskrybuj, tam obok jeszcze dzwoneczek i trzeba go też wcisnąć. Dziękuję bardzo, wesołych świąt.